Witam Was w alpejskim odcinku. Zobaczcie, gdzie ja się znajduję. Jesteśmy w Szwajcarii, przyjechaliśmy tu beczką. Tak, to jest ta słynna beczka, która pochodzi ze Szwajcarii. Została kupiona na auta.ch. Dojechała tutaj wczoraj jednego dnia na strzała prawie 1500 km z Polski. Sam w to nie wierzę. Dzisiaj w tym odcinku chcę Wam pokazać trzy przełęcze, fantastyczne przełęcze. Zrobimy tak zwaną królewską pętlę. Zaczynamy już tutaj, nieopodal przełęczy Grimselpass, ale jedziemy w stronę Furkapass, no tej fantastycznej przełęczy, chyba najczęściej fotografowany zakręt i hotel już nieczynny Belweder. Wszystko to zobaczycie w tym odcinku. Później będzie Sustenpass i właśnie Grimselpass. Skończymy naszą pętlę też w tym miejscu po południu. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, bo w górach bywa różnie. I w tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić właśnie jednego dnia tak zwaną królewską pętlę. Opowiem, jak się do tego przygotować, kiedy najlepiej pojechać i możecie to też zrobić każdym autem, nawet prawie 50-letnią beczką. Zapraszam na odcinek i na fantastyczne widoki.
Masz wklepane?
Mam. Naprawdę kickdown jest. Ty, to nie jest śmieszne.
Nie wstaję w ogóle.
Nie no, wstaję, wstaję, wstaję. Ciśnienie oleju idzie w górę. Dobra, dobra, wstanie, wstanie. Poszedł. Uff. <laughs> Jedziemy beczką.
Ale śmierdzi.
Co ci śmierdzi?
Ale
Na pewno nie sprzęgło.
ja myślę, że po tej trasie silnik będzie do wymiany.
Coś. Ja myślę, że ten Szwajcar, który nią jeździł od nowości, to już tutaj był parę razy nią. Ona wróciła do siebie. Właśnie, to jest ciekawe, że ta beczka wróciła do swojego kraju, w którym przejeździła od nowości, od 78 roku. Niecałe 100 tysięcy kilometrów. Dobra, ja się tu nie mogę zagadywać, bo ja tu muszę trzymać obroty. Słuchajcie, ruszyliśmy z tego fantastycznego hotelu. On w 32 roku powstał w takiej formie jak teraz. Przepiękne granitowe mury. No i w ogóle jest położony na takiej skale tuż obok sztucznego zbiornika wodnego, który zasila tutaj elektrownię. Ciekawostka, że w 32 roku to był pierwszy w Europie hotel ogrzewany energią elektryczną. Teraz jest ogrzewany też ciepłą wodą z tych elektrowni wodnych, które tutaj są. Niesamowite miejsce. Wspinamy się kawałeczek na górę i dojedziemy zaraz w dół do pewnego miasteczka, do Gletsch, i stamtąd można pojechać albo na przełęcz Grimsel, albo na Furkę i my zaraz skręcimy na Furkapass pod hotel Belweder. Zatrzymałem się na chwilę po to, żeby przetrzeć szybę z owadów. Tu jest tak pięknie, że mi odbiera mowę, ale idą ciemne chmury i zaraz będzie deszcz, jak to w górach, więc idziemy wykorzystać chyba chwilę na parę przebitek z drona jeszcze.
Ile?
Co?
Ile?
Co ile?
No za umycie szybki.
Jak kurwa ile? Kierowniku, poratuj 5 złotych. No i jesteśmy, słuchajcie, na tym najsłynniejszym zakręcie, nawrocie przy hotelu Belweder. Hotel oczywiście nieczynny już od 2015 roku, a powstał jeszcze w XIX wieku, 1882 rok. Wielu turystów się tutaj zatrzymywało, którzy podróżowali przez Alpy i wędrowców. Później po II wojnie światowej już dla zmotoryzowanych to było fantastyczne miejsce, ale hotel zaczął tracić turystów z kilku względów. Przede wszystkim takich, że podróż przez Alpy niekiedy dla większości ludzi już była tak zwana jednodniowa, że nie trzeba było się zatrzymywać, a tu za nim jest ten słynny lodowiec Rodan, który z roku na rok topnieje. No i niestety o około kilometr już się cofnął, więc coraz mniej spektakularne widoki były z tego hotelu. I ostatecznie ostatni właściciel tego hotelu w 2015 roku go zamknął, no i jest nieczynny, ale jest to miejsce chyba jednym z najbardziej kultowych motoryzacyjnych miejsc w całych Alpach, bo mnóstwo samochodów tu przyjeżdża. No sama droga Furkapass jest niesamowita. No i tak jak widać, bardzo różne dziwne sprzęty się na niej pojawiają. No i jest nasza beczka, która troszeczkę blokowała ruch, szczególnie na podjazdach, za co przepraszamy, jak ktoś nas musiał wyprzedzać. No ale powiem wam, że klimat jest tutaj taki, że nie chce się stąd odjeżdżać. Zobaczcie na przebitkach, jak wygląda to miejsce. Na pewno kultowości temu miejscu też dodał fakt, że James Bond ścigał się właśnie na tej trasie i ten hotel był w tle, właśnie w Goldfingerze. A czym jechał wtedy James Bond? Astonem DB5 i ścigał się z Fordem Mustangiem Cabrio. Niesamowita scena pościgowa, jak na tamte czasy. O, jakaś fałeczka nam tutaj hałasuje, ale przyjemnie przeszkadza. No właśnie, piękne miejsce na... O, ale zagadał. Uff. Piękne miejsce i dla motocyklistów, i dla samochodziarzy, no i z tego co widzę chyba też dla rowerzystów. Podziwiam ich naprawdę. No dobrze, słuchajcie, opuszczamy hotel Belweder, chociaż trudno bardzo stamtąd było odjechać. Jest tak majestatycznie. Droga wije się cały czas w górę tymi serpentynami, aż na najwyższy punkt przełęczy właśnie Furkapass. 2429 metrów nad poziomem morza. Zaraz będziemy na szczycie Furki i później będziemy zjeżdżać już w dół do Andermatt. Między innymi też mekka sportów zimowych, jeden z kurortów szwajcarskich. No latem zupełnie inaczej to wygląda. Te drogi tutaj po prostu są niewiarygodnie genialne. Ta zieleń jeszcze dookoła. Szczątki lodowca. Coś pięknego. W ogóle widoki jak w Nowej Zelandii. Tak porośnięte tą zielenią te stoki. Wow. Słuchajcie, ja wiele ciekawych miejsc motoryzacyjnych odwiedzałem i różnych przełęczy. Zjeździłem Rumunię, Transfogarska, Transalpina, byłem na Grossglockner, byłem na Stelvio. Na Furce jeszcze nigdy nie byłem i powiem wam, że nie wiem, czy nie wyląduję na szczycie, na moim na razie top odwiedzonych przełęczy. Jest absolutnie fantastycznie. No i w dodatku jeszcze takim autem, które muszę <laughs> gnieść po prostu cały czas pedał w podłogę, żeby w ogóle dał radę podjechać tutaj. Ale to też jest swojego rodzaju radocha i powiem wam, że 78 rok, no prawie 50-letni samochód, a daje to takie emocje. Cieszę się, że nie przyjechałem tu jakąś GT trójką, czy jakimś AMG, czy M-Powerem, czymś oczywistym. Oczywiście też by było dużo emocji, ale tu właśnie w tej stylówie, tym samochodem, jeszcze pamiętając, że on pochodzi ze Szwajcarii. <laughs> Piękne chwile. Dobra, słuchajcie, zaczynamy zjazd w dół z najwyższego punktu Furkapass, ponad 2400 metrów. Zobaczcie, piękny asfalt, bardzo równy, oczywiście niezbyt szeroko, ale <laughs> zobaczcie, jaka tu jest ochrona. Nie ma barierek, są tylko takie dosyć rzadko rozstawione malutkie słupki betonowe, więc no lepiej mieć tutaj sprawne <laughs> hamulce na tej trasie. Ogólnie taki tip dla podróżujących i dla was. O nie! Chwila przerwy, bo GT3 997 poliftowe jedzie. Wow. No dobra, czymś takim też na pewno by tu było fajnie. <laughs> I właśnie taka wskazówka, jeśli chcielibyście się własnym swoim autem wybrać, niezależnie czy to będzie taki stary klasyk, czy nowe Porsche, sprawdźcie proszę przed wyjazdem stan hamulców, bo tutaj przy tych zjazdach naprawdę może być wymagająco dla hamulców i lepiej starać się w miarę możliwości hamować silnikiem i jak najrzadziej dotykać pedału hamulca, bo można bardzo szybko spalić klocki i czuć to też na podjazdach, jak mijamy się z autami, które zjeżdżają, no to za niektórymi się nieźle niesie zapach spalonych hamulców. I pomyśleć sobie, że James Bond Astonem DB5 dokładnie tą samą trasą jechał w 64 roku, tak? 64 chyba, Goldfinger. A w ogóle zaraz się zatrzymamy, bo jest tutaj taka tablica właśnie poświęcona Jamesowi Bondowi i chcę na nią przykleić naklejkę z Stradale. Będziemy tam za 7 km, czyli pewnie za jakieś pół godziny.
Prawdopodobnie ktoś tutaj poszedł przodem piecem, bo zobaczcie, nie ma tych betonowych słupków ze dwóch albo trzech. I tutaj Szwajcarzy zrobili zabezpieczenie takie dosyć porządne i trwałe w postaci takiej cienkiej tasiemki i sznurka. Także <laughs> nie ma żartów na furce. Słuchajcie, naprawdę trzeba się mieć cały czas na baczności, bo chwila nieuwagi i lądujemy tam na dole, niestety. Zobaczcie, nie do wiary. Na takiej stromiźnie pasą się normalnie szwajcarskie krowy. Co prawda milki tutaj nie widzę, ale jak one to robią, że tam się utrzymują i nie spadają. Zobaczcie, jest taka budka tutaj. Zatrzymamy się tu na chwilkę, bo chcę wam coś pokazać. Jest Alp Shop, są dwie sztuczne krowy szwajcarskie, ale w tym sklepie nie ma żadnej obsługi. Chodźcie, pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Ja nie wiem, czy ja stąd ruszę później pod taką górę, ale to będziemy się martwić później. <laughs> Zobaczcie, lokalne wyroby. Jakieś kiełbaski, jakieś syropy, ten z dzikiej róży. Tu mamy jakieś konfiturę ze śliweczek. Na lodóweczce mamy cennik. Wcale nie jest najtaniej, ale podobno zdrowo. Zajrzymy. Zobaczcie, ile tu jest tego. Jakieś jogurty, mleka, sery i wszystko. A najciekawsze jest to, tak jak mówiłem, zobaczcie, nie ma tutaj obsługi. Jak kupujemy? Kupujemy tak, zapisujemy na karteczce, co wzięliśmy, ile to powinno wynieść. Tak jak tutaj jest na cenniku. Wkładamy kasę, gotóweczkę tutaj. Przelicznik w razie czego jest 1 frank, 1 euro. I zabieramy towar. Tu jest tak duże zaufanie w tym społeczeństwie, że nie dochodzi do żadnych aktów kradzieży. Fajny sklepik, co? Jednak jest podobno monitoring, więc jednak jakaś kontrola nad tym musi być. Zjeżdżamy dalej z furki i zatrzymaliśmy się przy takiej słynnej tabliczce. Chodźcie zobaczyć. James Bond Strasse. Jest taki pamiątkowy słupek, na którym wszyscy przyklejają naklejki. No i my też musimy przykleić naszą. Tutaj jeszcze nas nie było, ale już będziemy. Tak, żeby za bardzo nikogo nie zasłaniać, zrobimy może gdzieś... O, może tu. Dobra. Stradale było na furce. Zobaczcie, pamiątkowa jest tablica pamięci Sera Seana Connery właśnie, który grał w Goldfingerze. To był chyba trzeci z filmów o Bondzie, chronologicznie. No i właśnie tu jest ten kadr. Dokładnie w tym miejscu stał Sean Connery I w tym miejscu, gdzie dokładnie stoi nasza beczka, stał Aston DB5 z tymi wszystkimi bajerami bondowskimi i jest kilka kadrów właśnie z Goldfingera. Wow! No czuję teraz wyjątkowe emocje, że mogliśmy tutaj przyjechać i to w dodatku takim autem.
It's another day to live another fairy tale.
Słuchajcie, <laughs> przejeżdżamy, zjeżdżamy dalej, zobaczcie. Jakieś mini gospodarstwo. Traktor widać, że jest w ciągłym użytku, ale to nie jest byle jaki traktor. To jest prawdziwy Porsche Junior. Taki sam, jaki stoi w Oławie w muzeum. Tylko że on nie stoi w muzeum. On ciągle jest, można powiedzieć, w pracy. <laughs> Niesamowite. <laughs> Coś pięknego. Oprócz tego, że można tu pojeździć samochodem po tych pięknych trasach, to mamy tutaj przy zjeździe na Furce miejscowość Realp, skąd można wyruszyć w piękną podróż koleją parową. Prawdziwą, historyczną koleją parową. Linia powstała w latach 20. XX wieku. No później oczywiście była zamknięta, ale reaktywowano ją. Wielu wolontariuszy, entuzjastów z całego świata utrzymuje tę kolej i wycieczka. Myślę, że bardzo fajne doświadczenie, jak ktoś będzie w tych okolicach. Zalinkujemy rozkład jazdy pod odcinkiem. Warto skorzystać. Pokażemy Wam na przebitkach, jak wygląda taka kolej parowa. Ta ciuchcia jest fantastyczna. A w ogóle lokomotywy sprowadzono z Wietnamu i w ogóle z Azji. Wyremontowano tutaj w Szwajcarii w ramach akcji Return to Switzerland. No i dalej są utrzymywane w ciągłym ruchu i dają radochę turystom. <laughs> Zobaczcie, jest tutaj w Realp taka malutka samoobsługowa stacja benzynowa. Po prostu dystrybutor. Spróbujemy dotankować trochę beczkę, bo już mamy niewiele ponad 1/4, a wybieramy się jeszcze na dwie przełęcze dzisiaj, więc lepiej być przygotowanym. To jest prawdziwy old school. Oryginalny, prawie półwiekowy korek na kluczyk. Oczywiście jest miejsce na ten korek tutaj, odkładamy. Na czas tankowania go tu możemy wkliknąć, wyjąć kluczyk. Pełna kulturka. Dobrze, co my tu mamy? Willkommen. Willkommen. Zrobimy sobie język. A dobra, jest niemiecki, może podołamy. Kartę. Sie können jetzt an Säule 1 tanken. Proszę bardzo, działa. Tankujemy szwajcarską benzynę bezołowiową. Jaką mamy cenę? 1,84 franka za litr. Po dzisiejszym kursie 1,84 franka za litr to mamy 8 zł 34 grosze za litr bezołowiowej 95. No, nie najtaniej. No ale cóż, nikt nie powiedział, że będzie tanio. Och, jak ja kocham ten zapach. I 80 franków poszło. Zamykamy, przekręcamy i jedziemy na kolejne przełęcze.
Zrobiliśmy sobie przerwę w Andermatt, tam jest mnóstwo ciekawych restauracji, takich typowych alpejskich, więc też Wam polecam zrobić sobie tam przerwę właśnie po furce. Dobry obiadek, lecimy dalej, jeszcze dwie przełęcze przed nami, a jest już 15:40. <laughs> Trochę się schodzi, no ale też chcemy dla Was dużo nagrać, przebitek, dronów i tak dalej, więc jak ktoś tak sobie bardziej na lajcie pojedzie, to można to szybko objechać. Teraz z Andermatt kawałeczek na północ się kierujemy do miejscowości Wassen i tam skręcamy w lewo już w kierunku Sustenpass, kolejnej przepięknej przełęczy. I jeszcze chciałem Wam powiedzieć o kilku takich wskazówkach. Jak chcecie się tutaj wybrać na przełęcze, to sprawdźcie sobie, można to zrobić online, czy dana przełęcz, przez którą chcecie danego dnia przejechać, jest otwarta, bo to też nie zawsze jest takie pewne. Są też nawet latem roboty drogowe. Te przełęcze zazwyczaj są otwarte w okolicach między majem a wrześniem, październikiem, zależy która. No bo wiadomo, że opady śniegu i tak dalej. Niektóre przełęcze są bardzo późno odśnieżane i zalinkujemy też w opisie pod filmem, gdzie można sprawdzić otwarte przełęcze właśnie w całej Szwajcarii. No i zwróćcie też szczególną uwagę na prognozę pogody na dany dzień, chociaż powiem Wam szczerze, że trzeba po prostu ryzykować, bo od rana miało być ładnie, później miało padać, a mamy godzinę prawie 16 i nie widzieliśmy ani kropli deszczu. Było bardzo ładnie i słonecznie, co widać po moim czerwonym ryju. Ładnie mnie przypiekło. Warto sprawdzać oczywiście te prognozy na bieżąco, ale w górach ta pogoda jest bardzo, bardzo zmienna. Więc przełęcze, sprawdzić, czy są otwarte, auto najlepiej zatankowane ze sprawdzonymi hamulcami, takie podstawy. No i co? Cieszyć się widoczkami i pięknymi drogami. Zaraz wjeżdżamy w kierunku Sustenpass i później zjedziemy na południe według mapki do Grimsel i do tego przepięknego hotelu, z którego rano startowaliśmy, więc taka królewska pętla, trzy przełęcze, mam nadzieję, że nam się uda dzisiaj zaliczyć. O, zobaczcie, przed nami jest szlaban i właśnie w warunkach zimowych jest on zamykany i nie ma dalej wjazdu. A Sustenpass podobno jest jedną z później odśnieżanych przełęczy, więc tutaj czasami jeszcze w maju nie ma wjazdu, bo jest kupa śniegu. Panda 4x4 z przyczepką za nami jedzie, ale sztos. Co prawda nowa Panda, w sensie ta nowsza, ale 4x4 z przyczepką. I zaraz nas pobierze pod górę. Patrz, pobiera nas Panda 4x4 z przyczepką. Lokales.
<laughs> Ten podjazd tutaj, Sustenpass, ta droga została dopiero w XX wieku wybudowana, typowo z myślą o turystyce, dlatego też już jest bardziej komfortowa, szeroka, równa, no i bezpieczniejsza <laughs> od tych starszych pozostałych. Pełno jest tutaj tuneli, takich galerii skalnych, mostów. No i sama w sobie jest naprawdę atrakcją. Wystarczy się nią przejechać, żeby zrozumieć, o czym mówię. Naprawdę widoki fantastyczne i bardzo komfortowo i w miarę bezpiecznie się tu czuję, nawet w beczce. Mówiłem chyba coś przed chwilą o zmiennych warunkach atmosferycznych, to właśnie zaczął kropić deszczyk, ale jednocześnie tam wyżej świeci słońce, więc <laughs> widoki są niesamowite. O matko, czarna Tesla za mną w lusterku. Chyba trzeba ją puścić, żeby mnie nie denerwowała. Widoki są po prostu zapierające dech w piersiach i tutaj ten podjazd, coś fantastycznego. Jak te zbocza są tak oświetlone tym słońcem, lekko wilgotne te skały, takie przyciemnione, świecące od deszczu. Więc wcale ten deszcz nie przeszkadza, bo nadaje jeszcze więcej epickości tym widoczkom. Wow, i my tam podjedziemy? <gasps> Jak to wygląda? Wjeżdżamy do naturalnego tunelu. Wow, jaki sztos. Piękne, różnokolorowe te skały. Szare, zielone, brązowe. Świat jest naprawdę piękny. No dobra, jesteśmy na Sustenpass w najwyższym punkcie i zobaczcie, przejechaliśmy przez tunel i po drugiej stronie tej góry nagle jest słońce. Ładniejsza pogoda, już praktycznie nie kropi. No i ten widok, który tutaj zaraz zobaczycie. <laughs> Wow. Dobra, zaparkujemy jakoś tak ładnie może przodem. Chyba trzeba będzie jakąś foteczkę tu cyknąć. Jakiż to chmury pod nami. Nie no, jestem tak zajarany po prostu, że nie zasnę dzisiaj chyba. Idziemy popatrzeć na piękne widoczki. Ci starsi państwo, którzy tam wsiadają do tego jakiegoś dziwnego, nowoczesnego auta, jak przechodzili koło beczki, to widać było, że z taką <laughs> piękną nostalgią patrzyli na ten samochód. Więc niewykluczone, że w czasach młodości, obczaj tego gościa, jak patrzy się cały czas na beczkę. Pewnie w czasach młodości taką jeździli.
Zjeżdżamy cały czas w dół z Sustenpass i dojeżdżamy do miejscowości Innertkirchen, gdzie skręcamy w lewo i kierujemy się na trzecią przełęcz z tej królewskiej pętli, czyli Grimselpass. I właśnie na końcu, o nie, znowu jakieś piękne. Co to są? Owce czy kozy? Zawsze mi się to myli. Owce. Ale piękne owieczki. Grimselpass jest trzecią przełęczą, którą dzisiaj odwiedzimy, którą wy też możecie w ciągu jednego dnia odwiedzić jako trzecią i wrócić sobie do punktu wyjścia, czyli do tego Grimsel Hospic, fantastycznego hotelu, w którym polecam nocleg, bo to jest niesamowite doświadczenie, jak rano się budzimy z takimi widoczkami. I cały dzień mija, bo akurat dojedziemy praktycznie tuż przed zachodem słońca prawdopodobnie.